Buongiorno! Kambodżańskie wille za nami, więc zapraszamy. Zrobimy sobie tour, a potem porozmawiamy o tym, jak wygląda to finansowo, potencjalnie pod kątem zwrotów, jak to w ogóle wygląda tutaj dookoła. Przede wszystkim zacznę od tego, że jest mega przyjemnie, jest mega miło i na tej wyspie czujesz się, jakbyś był po prostu w raju, bo w sumie trzeba by było sobie zdefiniować raj. Moim zdaniem to jest właśnie jeden z nich. Nie no, to jest kolejny taki dom typowy pod, pod imprezę, ja miałem na myśli, ale dużo jest taka na serio.
Pod wynajem. No zobacz, słuchaj, master bedroom są mam ubezpieczona.
Właśnie, kurwa, powiem ci, że to takie coś mi pasuje bardzo, bo to bym mógł sobie, wiesz, jakbym kupił taką, to mógłbym sobie mastermind organizować w oczach. Tylko szkoda, że tu trzy bedroom jest, bo cztery można by było zrobić śmiało, nie? No właśnie.
Ale wiesz, te jakieś drobne zmiany na poziomie, na poziomie jak zakupu to można zrobić, nie?
Mhm.
Choć to nie był każdy dom inny, bo jest to po prostu zatwierdzony plan.
Bo lepiej four bedroom zrobić, nie? No tak.
Występna koncepcja, tego się trzymamy.
Te są fajne, bo one mają dosłownie, wiesz, dostęp do, do morza, nie?
Tak. Znaczy wiesz, no w ogóle jesteśmy na półwyspie, nie? Bo to jest stąd, bo tu jest zatoka, tam jest morze i woda jest też tutaj.
No. No.
Także
Aha, a te mniejsze też będą miały dostęp do, do morza?
tak, no tutaj, ja zanim, zanim wille zaczęły powstawać, to jakbyś stał tutaj, jakbyś stał tutaj, to nie widziałbyś morza. To był taki busz.
Ciekawe, z której strony będą miały dostęp do morza, nie? Tam do dołu. Z tych, tych, tych tutaj mniejszych będzie tędy dostęp zejściem do, do morza, nie?
Tak. I wiesz, plaża będzie, bo... Czekaj, pokażę wam na mapie. Teraz plaża jest tylko na prawo od piru, nie?
Mhm.
A plaża tu będzie zrobiona dwieście metrów. I tutaj budują restaurację, plus jeszcze takie domki typowo pod wynajem, nie na sprzedaż.
Mhm.
I tu będzie recepcja, czyli gość przypływa tutaj i stąd jest meleksem wieziony na willę, nie? A które idą w ten sposób, tak, tak to zakręca.
Czyli te, które są na sprzedaż, są tu.
Tak.
Tu, o, nie?
Tak. Wyspa się przede wszystkim broni, już nawet nie chodzi o lotnisko, co będzie, ale wyspa się przede wszystkim broni tym, że w planie zagospodarowania to tutaj w tej części będą kasyna, pola golfowe, że traci ten czar w przeciągu tam pięciu, siedmiu lat, ale biznesowo
No. No. No tak, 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 tak.
trochę musi się dziać.
No nie, no jasne. A ten, um, a jak?
Tam kilkadziesiąt wysp, a cała para idzie na tą jedną.
Mhm.
My to
No, ale tego, a jak tutaj jest? Bo tam na tym Dokondo jest tak, że w sumie to oddajesz w zarządzanie, masz...
Masz gwarantowaną odpowiedź zwrotu.
No tak, a tutaj możesz sobie przyjechać i...
Możesz przyjechać, ale wiadomo, że wiadomo, że jakbyś przyjechał, w- jakbyś chciał w świę, na święta Bożego Narodzenia przyjechać, to, to bez sensu, więc wyślę sobie tą um, draft umowy.
No to bez sensu, no tak. No.
Tam jakieś minimalne zmiany mogą być, no ale generalnie masz czas w sezonie niskim swój, ten taki bezkosztowy.
A plus potem jakbyś chciał dłużej, to dopłaty, nie?
Mhm.
To jest to standardowe rozwiązanie, akurat to prawnik przygotowywał.
Mhm.
Ale chodzi o to, żeby willa maksymalnie zarabiała. A jakbyś chciał inaczej, miał jakieś indywidualne ustawienia, to też można, ale wtedy trzeba to ustalić, nie?
Nie, no jasne. No to w high sezonie to bez sensu przyjeżdżać, bo nie? No tak. Za mną e, domy, wille. E, Jesteśmy na wyspie Koh Rong. Właśnie w tych domach byliśmy wczoraj, w sumie, czyli pewnie minutę temu na twoim <laughs> nagraniu. W każdym razie, jak widzisz, za nami budowa trwa. Pan tutaj akurat ogarnia jakieś tynkowanie chyba muru. Em, fajnie to wygląda nawet. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć albo siedem willi dużych, które są naprawdę duże. Te przestrzenie w środku są przeogromne, bym wręcz powiedział. Tutaj będzie zbudowana droga, która będzie zjeżdżać. Teraz możemy tutaj się przejść kawałeczek niżej nawet. Ta droga kieruje w kierunku plaży. Tam kawałeczek dalej będzie wysypana plaża, więc będzie droga bezpośrednio od tych budynków aż do samej plaży. Te budynki, pokażę jeszcze raz, Krystian, tutaj. Te budynki z tej strony mają beachfront i mają e, sea view. Czyli można popatrzeć sobie i na morze, i w sumie jest dojście do tego morza, więc to jest zarąbiste. A z tej strony z kolei, gdzie w tej chwili jest cały ten rozpierdol totalny, będą powstawały kolejne wille, które będą willami mniejszymi, ale też dużo, dużo bardziej przystępnymi finansowo. Więc y, ja myślę nad tym, żeby kupić taką willę właśnie mniejszą, które będą stały tutaj. Potem ten las, który jest tam kawałeczek dalej, on zostanie wykarczowany. W sensie nie będzie wykarczowany może las, ale te chaszcze, które są, to taka dzika dżungla, przez którą w tej chwili nic nie widać. W tej chwili tam nic praktycznie nie widać, tak? Czyli jest dżungla, przez którą praktycznie nie przebija się światło. To jest właśnie piękno tej wyspy. Z drugiej strony ta dżungla zostanie oczyszczona, czyli przestrzeń pomiędzy tymi drzewami będzie e, znacznie klarowniejsza i jaśniejsza, a z tej strony, spoglądając w dół ku wybrzeżu, mamy również dostęp do e, morza. Może on nie jest w takiej odległości, że możemy sobie do niego zejść, ale można na nie będzie patrzeć, więc to jest fantastyczne moim zdaniem. No i oczywiście, co jest wygodne, to jest to, że wszystkie te wille będą w obsłudze e, przez e, właściciela z, i w ogóle osobę, która to buduje. Plus to jest właściciel trzech hoteli, które są zaraz na prawo, czyli przy, przypływacie łódką na molo, na prawo macie trzy hotele, po lewej stronie będzie duża restauracja, ta restauracja będzie klimatyzowana, będzie duża recepcja, będzie to fajna naprawdę restauracja po prostu z recepcją i stamtąd meleksem ludzie będą zabierani do willi, w których będą spędzali swoje najlepsze wakacje życia. Więc patrząc sobie na wyspę Koh Rong, patrząc sobie na Kambodżę i patrząc sobie na możliwości inwestycyjne i przede wszystkim ogromny potencjał wzrostowy zarówno tego kraju, jak i samych nieruchomości, jak i samej wyspy, Czuję, że muszę zapisać tutaj swój stan gry. Wiele ludzi myśli o tym, że to jest ogromne ryzyko, że to jest coś strasznego, że to jest Kambodża, że to jest trzeci świat. I tak, masz rację, być może w niektórych miejscach jest tutaj inaczej niż, niż, e, niż w Polsce, niż w Europie. Ale właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Dlatego tutaj jest potencjał, ten kraj się rozwija i to widać dookoła nas. Ludzie mają otwarte głowy, jest bardzo dużo ludzi z biznesu, którzy się tutaj zjeżdżają, dużo ludzi, którzy inwestuje, więc trzeba po prostu się zacząć przekonywać do tego i wyjść z tego kurwa polskiego pudełka w głowie, w którym po prostu się zamykamy, bo Polacy mają niesamowity potencjał, mają ogromne możliwości, ale bardzo często nie korzystają z nich tylko i wyłącznie przez to nie jestem wystarczający, które jest globalnym przekonaniem w naszym kraju. Bum.
Czy jesteśmy, co robimy? Dlaczego tutaj kurwa nic nie ma, Darek?
Widzisz, jest taka historia o sprzedawcy, którego wypuścili do bodajże Indii, czy gdzieś, po prostu w jakiś taki kraj trzeciego świata. Wypuścili sprzedawcę butów. Sprzedawca butów poleciał w delegację, ląduje w Indiach, czy gdzieś tam po prostu na świecie, e, właśnie w takim kraju trzeciego świata i wychodzi, patrzy, mówi: nikt tutaj nie nosi butów. Zdziwiony, zdruzgotany, chodzi ulicami, patrzy, wszyscy ludzie bez butów. Ewentualnie w jakichś kurwa cienkich takich rozklepanych japonkach, ale większość ludzi tak na dobrą sprawę chodzi boso. Dzwoni do szefa firmy i mówi: szefie, tutaj nie ma rynku, nikt nie nosi butów, jest totalna pustka, wracam. Szef mówi: no dobra. E, sprzedawca wrócił, następnie wysłał drugiego sprzedawcę w delegacji, ponieważ cały czas dostawał sygnały, że na tym właśnie rynku jest mnóstwo, jest, jest przeogromna okazja, więc mówi: no kurczę, nie mogę tego odpuścić, do dwóch razy sztuka, sprawdzimy, em, przetestujemy, zobaczymy, jak to wygląda, i wysłał tego e, drugiego sprzedawcę, który miał zrobić właśnie badanie rynku, zobaczyć, jak to wygląda w tych Indiach. Sprzedawca wchodzi do samolotu, leci, paręnaście godzin lotu, zmęczony, wysiada na lotnisku, wychodzi, rozgląda się dookoła siebie, nikt nie nosi butów, wsiada w taksi, jedzie do centrum, patrzy, nikt nie nosi butów. Bierze szybko, łapie za telefon i podekscytowany dzwoni do szefa, mówiąc: szefie, to jest błękitny ocean, nikt tutaj nie nosi butów, musimy sprowadzić tutaj całą produkcję i zacząć je sprzedawać. Więc kiedy, Krystian, pytasz mnie o to, dlaczego, Darku, tutaj nic nie ma, to ja odpowiadam, że jesteś tym sprzedawcą, który zobaczył kryzys, a nie okazję. A każdy kryzys kryje sobie okazję. Za mną nie widzisz kryzysu, tylko widzisz nic innego jak lotnisko, które będzie tutaj powstawać. W sumie już w tej chwili powstaje. Jest to projekt, który będzie zrealizowany może na przestrzeni jakichś, nie wiem, trzech, raczej trzech to mi się wydaje, że nie, nie za bardzo, bo są skupieni w tej chwili na lotnisku w e, Phnom Penh, czyli w stolicy, e, więc to, to lotnisko powiedzmy, że będzie gotowe za pięć, za siedem lat. To ma być International Airport, e, lotnisko międzynarodowe. Więc wyobraź sobie, że jesteś na wyspie, na której w tej chwili jest wylane może ze sto kilometrów betonowych dróg dookoła. Lotnisko w tej chwili jest po prostu polem. Zobaczcie, co oni w ogóle robią. Tam ścinają górę, żeby wysypywać tutaj i wyrównywać całą tą przestrzeń. <laughs> To jest mega ciekawe. Więc jesteśmy na rajskiej wyspie, na której lotnisko będzie dopiero powstawać, ziemie się wyprzedają, jest masa licencji na różnego rodzaju kasyna, co oczywiście zabije raj na tej wyspie, ale z drugiej strony ściągnie całą masę turystów. Całą masę turystów. Rezorty powstają, dookoła nas piękna turkusowa woda, nawet z tej, z-, stąd ją widać, jak sobie popatrzysz tam na horyzont, może to złapiesz na kamerze. Widać, nie? Na horyzoncie piękny turkus, turkus tej wody. Za chwileczkę jedziemy na Long Beach, czyli na taką długą, długą, długą naprawdę plażę i zobaczcie, jaki tam jest piasek i piękna turkusowa woda, w której się skąpiemy. To po prostu jest niesamowicie. Więc ja dostrzegam tutaj ogromną okazję i o tym pogadamy z jakiejś przyjemniejszej miejscóweczki. Więc na szybciutko zatrzymaliśmy się, bo w sumie wszędzie przy drodze widać jakieś place budowy. Cały czas coś się tutaj <laughs> dzieje i możemy zaobserwować tutaj, jak raj zamienia się po prostu w turystyczne miejsce. Ma to swój plus, ma to swój minus. Jeżeli jesteś inwestorem i jesteś na tej wyspie, to z pewnością się cieszysz, ponieważ ten raj zamieni się w raj finansowy <laughs> dla twojej kieszeni. Jeżeli z kolei jesteś tu na wakacjach, no to zakładam, że będzie to miało swoje wygody, ale też zabije to z pewnością to, co jest najpiękniejsze w tej chwili w tej wyspie, czyli jej dzikość. Jedziemy na Long Beach. No, więc jesteśmy teraz w Palm Beach Resort. Jak coś, kochani, to nie Miami. Em, na pierwszy rzut oka wygląda to naprawdę fajnie i ciekawie. Z drugiej strony, jak popatrzymy sobie na te domki i przyjrzymy się im bliżej, to to nie jest najwyższa jakość i niekoniecznie chciałbym spędzać w takich domkach czas. Śmiem wątpić, że posiadają klimatyzację.
Nie ma.
Na sto procent nie ma, nie? No ale z drugiej strony... Let's go here. Ale z drugiej strony jest klimat rajski, nie wiem. Naprawdę rajski klimat. Ja po prostu może z racji na to, że nie wiem, mam już ponad trzydzieści lat, to jakieś takie backpackerstwo i spanie w domkach bez klimy mnie tak nie za bardzo jara. Dlatego też widzę w takich miejscach przeogromną przestrzeń na to, żeby zbudować coś, co będzie po prostu standardem wyżej, a wciąż zachowa ten sam vibe. Zobacz, jak to wygląda tutaj. Stary, co jak co, ale tutaj tu można było coś nagrać nawet, nie?
Właśnie rozmawiamy o tym, że ten kadr za mną wygląda grubo. Lazurowa woda, piękna woda, szum fal, delikatny wiatr muskający mnie po plecach. Piasek, który wydaje dźwięki, jakbyś chodził po świeżym śniegu, który dopiero co spadł. Do tego jest tak biały, jakbyśmy byli na Malediwach, ale nie! Jesteśmy na Koh Rong w Kambodży. Właśnie dlatego czuję, że to jest miejsce, w którym chcę zapuścić delikatnie korzenie, bo czuję tu nie tylko ogromny potencjał, ale czuję tutaj też spokój. Czuję się zrelaksowany. Czuję, że to po prostu jest miejsce, w którym można odpocząć. I właśnie to w tej chwili robię. Naprawdę to jest niesamowite. Po prostu jak tutaj jesteś, gdzieś w okolicach, w jakiejś Tajlandii, daj sobie tą szansę. Doświadcz tego miejsca, bo jest naprawdę fantastyczne i bardzo, ale to bardzo je polecam.